dziecko.
Monika Nagórko ma troje dzieci. Za miesiąc przyjdzie na świat jej czwarte dziecko, jednak dwoje straciła we wczesnej ciąży.
Wszyscy w szpitalu nas traktowali, jakbyśmy chcieli zrobić wielki problem. Lekarz powiedział, że to są tylko tkanki, lekarka, że to jeszcze nie dziecko w jedenastym tygodniu ciąży. Jakbyśmy w ogóle chcieli coś zrobić zupełnie poza prawem.
Po stracie drugiego dziecka Monika Nagórko zaczęła szukać informacji w internecie na temat praw przysługujących rodzicom po stracie dziecka.
Okazało się, że mieliśmy absolutnie prawo do wszystkiego, zarówno do pogrzebu, jak i do rejestracji dziecka.
Ministerstwo Zdrowia znowelizowało przepisy i dopuściło wystawianie karty zgonu dla tych dzieci celem tego, żeby na podstawie karty zgonu można było je godnie pochować na cmentarzu.
Do dwa tysiące siódmego roku często ciała dzieci urodzonych w wyniku poronienia we wczesnym stadium ciąży były traktowane jak odpad medyczny i utylizowane wraz ze szczątkami pooperacyjnymi.
Na wniosek rodziny szpital jest zobowiązany do tego, żeby wystawić kartę zgonu, ale nie wystawia jej w całości, bo karta zgonu składa się z dwóch e, części, z części A i z części B. W przypadku osoby dorosłej, która umrze w szpitalu, wystawia się, wypełnia się obie te części. W przypadku dziecka tylko część B.
Na szpitalu spoczywa obowiązek poinformowania pacjentek o przysługujących ich prawach.
Na podstawie tej karty nie uzyskamy prawa do zasiłku pogrzebowego. Zasiłek tej, w tej chwili w Polsce oscyluje w granicach sześciu tysięcy, więc mówimy o dosyć pokaźnej sumie. Dlaczego? Dlatego, że podstawą wypłaty zasiłku pogrzebowego jest zawsze akt stanu cywilnego, więc musi to być albo akt zgonu, albo akt urodzenia. A my mamy tylko kartę zgonu, która żadnym z tych aktów nie jest.
Określenie płci jest potrzebne, żeby uzyskać dokument z Urzędu Stanu Cywilnego, ponieważ w odpisach aktu, skróconego aktu zgonu, ewentualnie aktu urodzenia, taka płeć powinna być określona, musi być określona.
Określenie płci płodu we wczesnym stadium ciąży jest praktycznie niemożliwe, więc lekarze albo nie chcą jej w ogóle wpisywać do karty zgonu, pozbawiając tym samym rodziców prawa do zasiłku pogrzebowego, albo wpisują tak zwaną płeć domniemaną.
Najlepsze rozwiązanie to takie: albo zostawić te pole puste, albo wpisać płeć dziecka na podstawie deklaracji rodziców albo lekarza, ale już bez wykonywania kosztownych badań.
Lekarze często tłumaczą się to tym, że um, obowiązuje ich prawo właśnie poronienia i, i, i porodu, prawda, że od dwudziestego pierwszego tygodnia jest, jest to już poród, natomiast do dwudziestego pierwszego tygodnia jest to poronienie i tu zaczyna się problem.
Załatwienie formalności związanych z pochówkiem płodu często okazuje się bardzo trudne. Wszystko przez skomplikowane przepisy, które się wykluczają.
Drugą możliwość, którą mamy, jakby, to zwrócić się do szpitala, żeby wystawił nam akt urodzenia z adnotacją martwo urodzone dziecko. I w tym momencie oczywiście możemy sobie pójść do Urzędu Stanu Cywilnego, uzyskamy wtedy odpis aktu stanu cywilnego, aktu urodzenia, I nawet moglibyśmy iść z tym odpisem aktu urodzenia do ZUS-u i jest to podstawa do wypłaty zasiłku.
Rocznie czterdzieści tysięcy kobiet przeżywa poronienie w Polsce.
Ustawa o cmentarzach i chowaniu zmarłych wskazuje, że podstawą do pochowania człowieka jest karta zgonu. Więc w tym momencie nie posiadamy tej karty zgonu i tak naprawdę od dobrej woli zarządcy cmentarza będzie zależało, czy pozwoli nam na podstawie tego odpisu aktu stanu cywilnego dokonać pochówku dziecka.
W dwa tysiące szóstym roku założyliśmy Stowarzyszenie Rodziców po Poronieniu i staramy się pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują.
Właściwie od dobrej woli lekarzy i urzędników zależy, czy w ogóle uda się załatwić wszystkie formalności.
Należałoby doprowadzić do takiej sytuacji, że żeby nie obligować szpitala do wpisywania płci takiego dziecka. A mimo wszystko, żeby istniały możliwości prawne do tego, żeby dziecko to mogło być po pierwsze pochowane, a po drugie z tego tytułu państwo, żeby udzieliło stosownego zasiłku pogrzebowego na to, żeby ten pochówek był godny.
Tak naprawdę to jest kwestia dobrej woli personelu medycznego, żeby potraktować rodziców jako osoby w żałobie, które przeżywają jedną z największych tragedii w swoim życiu.
Czy mamy do czynienia także z prawnymi paradoksami w tym przypadku? O tym będziemy dyskutować z naszymi dzisiejszymi gośćmi. Mecenas Katarzyna Węgorek, rzecznik Zakładu Ubezpieczeń Społecznych pan Przemysław Przybylski i pan mecenas Jakub Sewerynik, Stowarzyszenie Rodzice po Poronieniu.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Panie mecenasie, pierwsze pytanie do pana, bo to prawo, które de facto pozwala na pochówek dzieci narodzonych martwych albo zmarłych przed urodzeniem, obowiązuje w Polsce od niedawna. Państwo jesteście zadowoleni z tych rozwiązań? Czy to jest, rozumiem, że samo w sobie jest to krok naprzód, ale czy w dobrym kierunku?
Mm, oczywiście jesteśmy, powiedzmy tak, jesteśmy zadowoleni z tych rozwiązań prawnych, które teraz obowiązują i nie chcielibyśmy, żeby one były zmieniane, a na pewno nie chcielibyśmy, żeby one były zmieniane pochopnie. Natomiast problemem, który istnieje, który zauważamy, jest problem stosowania przepisów prawa, problem ich jasności, problem jasnych procedur dla lekarzy i dla szpitali, jak stosować to prawo i jak nie mylić definicji, które obowiązują w jednym systemie, którą jest dokumentacja medyczna, z systemem, systemem aktów stanu cywilnego.
No właśnie, to zacznijmy od początku tej drogi. Bohaterowie naszego materiału twierdzili, że rodziców stawia się przed wyborem, czy zgon stwierdzić w akcie urodzenia z adnotacją, że dziecko urodziło się martwe, czy wystawić kartę zgonu. Czy rzeczywiście rodzice są stawiani przed takim wyborem i czy jedno wyklucza drugie?
W mojej ocenie jedno nie wyklucza drugiego, dlatego że karta zgonu jest dokumentem, który jest wypełniany tylko wtedy, jeżeli ktoś o taki dokument poprosi. Natomiast to zgłoszenie martwego urodzenia jest dla lekarzy obligatoryjne, obowiązkowe. Zatem jedno nie wyklucza drugiego.
Panie mecenasie, bo jak słyszeliśmy, to jaki dokument dostaniemy w szpitalu może mieć poważne konsekwencje. Wielu rodziców skarży się na to, że lekarze stawiali ich przed wyborem, albo jedno, albo drugie.
Możliwe, że w praktyce takie sytuacje istnieją. Jest to na pewno duży problem, jest to problem, z którym my jako stowarzyszenie też staramy się walczyć, bo oczywiście rodzice, którzy się znajdują w takiej sytuacji, potrzebują pomocy, a nie, nie są w sytuacji, kiedy będą walczyć o swoje prawa. Często zresztą e, rodzice, czy to samotne matki, czy, czy również ojcowie tych nienarodzonych dzieci nie wiedzą, nie są informowani o przysługujących im prawa. To szpital powinien poinformować o tych prawach, a oni powinni zdecydować, czy chcą z tych spraw, z tych praw skorzystać.
I jakie konsekwencje wiążą się z, z zastosowaniem jednego bądź drugiego rozwiązania?
Konsekwencje są bardzo daleko idące. Przede wszystkim e, mówimy tutaj o możliwości pochowania dziecka, e, o zasiłku pogrzebowym, który bardzo często w wielu przypadkach umożliwia takie pochowanie, bo nawet pochowanie dziecka, które waży mniej niż dwieście gram, wiąże się z kosztami. To dla wielu rodzin jest bardzo duży ciężar, również finansowy, dlatego zasiłek
Ale ta możliwość jest, powiedzmy, dopiero od dwa tysiące siódmego roku ustawowo zapewniona, no bo wcześniej, tak jak słyszeliśmy w materiale, były z tym kłopoty i w ogóle to, czy do takiego pogrzebu dojdzie, zależało od dobrej woli lekarza, a być może od jego świadomości.
teraz... Tak, teraz mamy zupełną jasność w tej zasadzie, natomiast cały czas ta świadomość prawna lekarzy, którzy przede wszystkim są specjalistami od medycyny, no, w tym zakresie prawnym może tutaj nie zawsze być doskonała. No, nie można mieć o to może pretensji do lekarzy. Ważne jest, żeby starać się tej sytuacji przeciwdziałać, edukować, informować, pomagać rodzicom, szkolić lekarzy. Stowarzyszenie Rodziców po Poronieniu takie szkolenia prowadzi.
Panie Przemysławie, bo słyszeliśmy, no ZUS jest dość istotnym ogniwem w tym łańcuszku, w którym poruszają się rodzice w takiej sytuacji życiowej. Proszę powiedzieć, jak państwo reagujecie, gdy do oddziału przychodzą rodzice zmarłych przed narodzinami? To jest, tak na szybko to policzyłem, ponad osiem tysięcy przypadków miesięcznie.
Mówimy o sytuacji, w której ci rodzice znajdują się w bardzo delikatnej sytuacji, sytuacji straty dziecka, którego się spodziewali. Oczywiście przeżywają olbrzymi stres i ZUS stara się jak najdelikatniej do nich podchodzić. Rzeczywiście przed dwa tysiące siódmym rokiem był pewien problem z tym, czy wypłacać w takiej sytuacji zasiłek pogrzebowy, czy nie. Szczęśliwie udało się przepisy zmienić i teraz nie ma już żadnych wątpliwości. I z punktu widzenia zusu, czy z punktu widzenia rodziców, którzy przychodzą do zusu, nie ma żadnego problemu.